Dzień dobry, witamy serdecznie na naszym cotygodniowym podsumowaniu progresu naszych podopiecznych z programu budowy sylwetki Hollywood. I dzisiaj mam okazję właśnie gościć Ilonę, która dokonała niesamowitej metamorfozy w postaci wymodelowania sylwetki. Ilona, jakbyś mogła na samym początku przedstawić się, powiedzieć właśnie, czym się zajmujesz, skąd pochodzisz.
Dzień dobry, cześć dziewczyny wszystkie. Mam 44 lata, jestem mamą dwóch dorastających synów, psa polskiego spaniela myśliwskiego, z którym też czynnie działam. Jestem architektem wnętrz. Jeżdżę również po Polsce, dużo szerzej ideę życia bez chemii, także program budowy sylwetki Hollywood świetnie wpisał się w mój styl życia, po prostu idealnie.
Super. Ilono,
Skąd pochodzę? Pochodzę z Krakowa. Z Krakowa.
Aha. Super. Ilona, jakbyś powiedziała właśnie, z jakimi problemami się borykałaś? Czy wcześniej właśnie miałaś jakąś nadwagę, czy raczej nie miałaś tej nadwagi i głównie chciałaś wymodelować swoją sylwetkę? Co było takim twoim głównym celem?
To znaczy tak, ja zawsze byłam osobą szczupłą, zawsze dbałam o siebie, prowadziłam zdrowy styl życia, dbałam o dietę w miarę wtedy mojej wiedzy na ten temat. Ćwiczyłam, głównie to był pilates, no natomiast po tym 41 roku życia już zauważyłam, że mi to nie wystarcza, że to ciało się zmienia pomimo tych moich starań, tak? Że już nie mam tej masy mięśniowej takiej, jakbym chciała, że po prostu zaczyna też moje ciało tak, otwarcie mówiąc, wiotczeć, tak? Więc stwierdziłam, że to już jest za mało to, co ja robię do tej pory i zaczęłam szukać pewnych rozwiązań w internecie, no i podpowiedział mi się Michał Bieńko. Bardzo spodobał mi się pomysł na program. Pomysł na program to jest petarda dla mnie. Naprawdę, dlatego że nie muszę wychodzić do siłowni, umawiać się z jakimś trenerem, z którym, tak jak ty to też powtarzałeś, trzeba być na daną godzinę. Tutaj sobie ustalam dzień pod siebie. No to jest fantastyczne, to jest bardzo indywidualne. Każde ćwiczenie jest dosłownie pode mnie zrobione, wykonane. Pod to jest pełna kontrola, tak, czyli mojej sylwetki. Jeżeli mamy nad czymś popracować więcej, to mam odpowiednie ćwiczenia pod siebie, stały kontakt z trenerem, no fantastycznie.
Cieszę się bardzo, cieszę się bardzo. Podejrzewam, że jeżeli jesteś architektem, to twoja praca jest tak pół na pół siedząca i stojąca, tak?
Tak. Tak. Tak, tak, tak. Czasami mam inwentaryzację domu trwającą 4 godziny, gdzie mierzę każde pomieszczenie, przestrzeń, więc to są różne pozycje, często niewygodne.
Okej.
Tak, dokładnie. Także wzmacnianie tej tkanki mięśniowej jest ważne, żeby ten kręgosłup się trzymał. <laughs>
Mhm. A jak wyglądała Twoja dieta wcześniej, prawda? Czy odżywiałaś się jakoś właśnie zdrowo, dbałaś o te posiłki, czy raczej jadłaś intuicyjnie? I to moje pierwsze pytanie, a drugie pytanie, jak wyglądała u Ciebie praktycznie tak jakby ten system wprowadzania tej nowej diety, prawda? Jak to wyglądało krok po kroku?
Tak, ja odżywiałam się zdrowo. Ja mam różne, miałam, nie mam już problemy gastryczne, tak?
Mhm.
Jadłam mało co 2 godziny, bo tak lekarze zalecają, gastrolodzy, żeby jeść co 2 godziny, niewielkie porcje, także praktycznie cały dzień no, kręcił się wokół jedzenia.
Mhm.
Natomiast ja jestem paskowegetarianką. To jest dość trudne, dlatego, to znaczy nie w waszym programie, w waszym programie wszystko jest proste.
Mhm.
Natomiast sama zauważyłam, że jadłam zbyt mało białka.
Mhm.
Naprawdę, bo paskowegetarianizm nie je się mięsa.
Mhm.
Ja jem produkty odzwierzęce, czyli jajka, jem ryby, owoce morza, więc teoretycznie jest to proste, tak?
Mhm. Mhm.
Natomiast ja przez to, że musiałam co 2 godziny coś zjeść, to głównie to były warzywa i węgle, bo tak było prościej, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie robiąc szybko mięsa.
Mhm.
Więc okazało się, że ja w ogóle znacznie za mało białka jadłam, a za dużo węglowodanów. I to był główny taki błąd w mojej diecie, tak? Natomiast teraz najpierw to, że to też są 3 posiłki, to, że one są syte, to, że są proste do zrobienia, to, że fantastycznie w końcu ktoś mi oblicza tą ilość białka i tą ilość kalorii, że mam gotowca, nie muszę sama myśleć, czy tofu, czy ryba, czy jajko, czy jedno, czy dwa, czy trzy, tylko jest to wszystko przygotowane pode mnie i pod moją dietę.
Mhm. Mhm.
To jest cudowne. Nie ma takiej diety, którą można gdziekolwiek kupić, zamówić, pasko-wegetarianizm, tak?
Mhm.
Nie ma. A tutaj moja dietetyczka, trenerka robi wszystko pode mnie.
Mhm.
No to jest rewelacja.
Mhm.
No czuję się dużo lepiej. Przejście na tą dietę no nie było łatwe, dlatego że nagle trzeba więcej zjeść.
Mhm.
Ja jadłam, okazuje się, za mało.
Mhm.
Tak, żeby w ogóle się ujędrnić i zbudować masę, a mimo wszystko przytyłam.
Mhm.
Więc to jest takie dziwne, jadłam mało, a tyłam, tak, tak, bo jadłam nieodpowiednie rzeczy.
Mhm.
A tutaj rzeczywiście 3 posiłki konkretne, świetnie się po nich czuję, mam dużo energii i więcej czasu na pracę. Także to jest taka zmiana.
Mhm. Dokładnie tak. I ten czas jest właśnie bardzo istotny, ponieważ teraz ile plus minus poświęcasz czasu na przygotowanie posiłku tak w skali tygodnia i dzieląc to na 7 tygodni, 7 dni w tygodniu?
Ojej, tak mam liczyć. Ja miałam 6 z matematyki.
<chuckles> Plus minus.
Ile czasu?
Ja dwójkę.
Nie wiem, mogę ci powiedzieć, ile dzisiaj robiłam obiad.
Mhm. Jest.
15 minut. 15 minut przygotowałam obiad.
Super.
Śniadania się robi dużo krócej.
Mhm.
Kolacja czasem jak chcę taką wykwintną i smaczniejszą, to przygotowuję dłużej.
Mhm. No tak.
Ale tak to po prostu wystarczy mieć te produkty, gdzie też jest przygotowana lista zakupów w lodówce i to po prostu się wchodzi i to się dzieje i to się robi.
Mhm.
Czasem robię sobie na 2 dni, więc sobie później tylko odgrzewam, tak?
Mhm.
Rewelacja. Są też pomysły, tak jak na przykład dużo jeżdżę też po Polsce, bo ja projektuję nie tylko w obrębie swojego miasta, ale też jeżdżę po całej Polsce, więc też mam pomysły na te takie pudełka wyjazdowe, żeby gdzieś zjeść w plenerze, no, że tak powiem, czy w samochodzie.
Mhm. Mhm. Mm. Tak, to ważne.
No super to wygląda. Także czasu się oszczędza ogrom.
Mhm. Mhm. A jak wspomniałaś o tym, że właśnie głównie jadłaś węglowodany właśnie i tłuszcz i warzywa, prawda, na dobrą sprawę w twoim poprzednim właśnie odżywianiu i jak wprowadziłaś większą ilość białka, to jak zmieniło się twoje samopoczucie?
Warzywa.
Czy tutaj coś odczułaś, jeżeli chodzi o taką zmianę, nie wiem, ciężkości, układ trawienny, tego typu rzeczy?
Kochany, ja mam w końcu talię. Mam po prostu talię, której wcześniej nie miałam. Miałam non-stop jakieś problemy żołądkowe z jelitami, różne po rodzinnych tam koniugacjach.
Mhm.
A teraz nie mam żadnych problemów. Ja ostatnio byłam u gastrologa i on był w szoku, jak ja przez ten rok zregenerowałam swój przewód pokarmowy.
Mm.
Naprawdę. On był w szoku, że ja jem 3 posiłki syte, kazał mi jeść co 2 godziny, żeby nie obciążać przewodu, a to wręcz przeciwnie, ja cały czas trawiłam.
Mhm.
Mój żołądek, jelita nie miał się kiedy zregenerować, bo cały czas tam było jedzenie i cały czas to był proces trawienia. Także ja, że tak powiem, organizm jest w stanie się samo uleczyć bez żadnych leków, antybiotyków, przy odpowiednim jedzeniu. I ja w to wierzę, tego się trzymam, tak miałam od zawsze, natomiast nie miałam tej wiedzy, którą wy mi przekazaliście.
Mhm.
Fantastycznej.
Cieszymy się bardzo, ponieważ to jest taki ważny aspekt. O tym się jeszcze rzadko mówi, przynajmniej w Polsce, bo za granicą to robi się coraz bardziej znane, w Polsce również coraz bardziej, natomiast właśnie ten aspekt odpoczynku właśnie od jedzenia. Zawsze myśleliśmy, że trzeba jeść mało, a często, żeby właśnie nie przeciążać, natomiast po prostu czasami lepiej zjeść trochę więcej, żeby organizm po prostu więcej wytworzył tych wszystkich enzymów trawiennych do strawienia, a później, żeby mógł sobie odpocząć. Więc jest to bardzo, bardzo ważna rzecz, o której powiedziałaś i cieszę się, że również układ trawienny twój odpoczął. Pozwolę sobie teraz odpalić właśnie nasze jeszcze niegotowe, czyli tak zwane surówki zdjęcia z naszej poprzedniej sesji, żeby zademonstrować, jak to wygląda właśnie, jeżeli chodzi o proces modelowania sylwetki. I tutaj genialnie to widać, ponieważ mamy, tak jak wspomniałaś właśnie o talii, bardzo ładnie wciętą talię, mamy bardzo ładnie zarysowane właśnie uda, ramiona, barki. To jest zdjęcie, tak jak wspomniałem, jeszcze jest zaciemnione, jeszcze za bardzo nie widać, prawda? Po prostu dzisiaj to dostaliśmy i postanowiliśmy właśnie to zgrać. Natomiast powiedz mi proszę, jak ty czujesz się patrząc właśnie na takie zdjęcie swoje?
Nie, no czuję się fantastycznie, czuję się pięknie i to jest... No i chcę więcej oczywiście. <laughs> Teraz będziemy pracować nad
Aha.
lepszymi kształtami, tak? O tak powiem. Także taki mam plan po naszym evencie.
Mhm.
Już wiem, że muszę zwiększać ciężary i mam się tego nie bać. Teraz już po roku czasu w programie mam też więcej siły i mam też więcej energii i mam lepszą wydolność.
Mhm.
To jest też fantastyczne, <laughs> co pokazały nasze ćwiczenia wspólne.
Mhm. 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 Dokładnie tak.
Więc tak, ja jestem bardzo zadowolona.
A na jakich obciążeniach ćwiczysz na swoich tak jakby najsilniejszych partiach, czyli nie wiem, przysiad, martwy ciąg, jakie ciężary podnosisz?
No martwy ciąg podnoszę 20, jeżeli to są powtórzenia.
Mhm.
Nie robiłam tego dużo.
Mhm.
Teraz już wiem, że mam to wzmacniać. No jeśli chodzi o, no ja mam bicepsy chyba najmocniejsze. To tutaj, jeśli chodzi o bicepsy, no to rzeczywiście są jakieś, potrafię podnosić większe obciążenia.
Mhm.
Ramiona również. Natomiast no właśnie tak jak mówię, no dowiedziałam się, że jednak mam to zwiększyć. To nie są jeszcze takie ilości do pochwalenia się, jakbym chciała.
Mhm. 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 Okej, a na naszym ostatnim bootcampie, szkoleniu treningowym, ile podniosłaś w martwym ciągu?
Wiesz co, kilka razy podniosłam 40, 60 tam drgnęłam. No nie było to też jakoś tak rewelacyjnie.
Mhm.
Natomiast no po 40 był na luzaku, także nie wiem, dlaczego tego nie zwiększam.
Dwa razy więcej. Dwa razy więcej ciężaru.
No.
Dwa razy więcej. To jest ogromna ilość, to jest masa ciężaru.
Dokładnie, no dokładnie, dlatego właśnie, no ale też fajnie, bo mieliśmy okazję sprawdzić swoją technikę i tu się okazało, że 60 też bym podnosiła, natomiast poprawa tej techniki jest ważna, także to jest też fajne, że trenerzy nam w tym pomagają, że są te filmiki, no i że są te eventy, tak?
Mhm. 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 Dokładnie tak, na których można coś tam poznać więcej, rzeczywiście poznać swoje możliwości i również zobaczyć, gdzie musimy popracować, bo zawsze jest tak, że w momencie, jeżeli my coś rozwijamy, to coś innego się zwija, prawda?
Tak.
Jak rozwiniemy sobie pracę pośladków, pośladki są silniejsze, to na przykład odcinek lędźwiowy kręgosłupa troszeczkę jest słabszy i zawsze to jest troszeczkę to naprawimy, tam coś osłabimy, więc wtedy trzeba to naprawić, to osłabić troszeczkę i to jest właśnie taki proces, który w zasadzie nigdy się nie kończy, ale bardzo fajnie, że poznałaś swoje możliwości, że wiesz, do czego może być twoje ciało zdolne. Ilono, jako takie ostatnie pytanie, powiedz mi proszę, co byś powiedziała osobie, która być może zastanawia się, czy warto dołączyć do programu Hollywood, czy lepiej się wstrzymać, czy może zacząć po wakacjach, prawda? Co byś tak od serca właśnie powiedziała takiej osobie?
Powiedziałabym, że nie ma na co czekać, ponieważ efekty są już po pierwszym miesiącu. Od razu. Naprawdę, to są już efekty po miesiącu, dwóch, to ja już miałam po prostu 6 centymetrów mniej w pasie. To jest niesamowite. Także przede wszystkim szybciutko, bo zdrowie jest najważniejsze. A wasz program naprawdę pomaga wyzdrowieć. I to jest, uważam, że te wszystkie choroby cywilizacyjne, dietozależne i tak dalej u was można wykluczyć, wyeliminować. Poważnie. To było u mnie clue, co zauważyłam i świetnie się czuję. I uważam, że program jest dla każdego. Nie tylko dla kobiet, które chcą osiągnąć spektakularne efekty wizualne, tak? Czy kilogramów dużo zrzucić. Nie tylko, chociaż jestem pełna podziwu tych metamorfoz, które są i po prostu brawa i szacun dla tych kobiet. Natomiast dla takich kobiet też szczupłych, też które gdzieś tam ćwiczą, chodzą, borykają się z dietą, szukają, wykupują, bo mam takich koleżanek mnóstwo i one już wszystkie będą zapisywać się do programu budowy sylwetki Hollywood. Tu już nie ma innej opcji w ogóle. Także, bo wy ten program macie perfekcyjny, po prostu. I innowacyjny, i innego nie ma, i nie ma lepszego w Polsce na tą chwilę, więc zachęcam wszystkich, nie ma czasu w ogóle czekać. Absolutnie, tym bardziej, że jest teraz promocja. No.
Dokładnie tak. Ilono, bardzo Ci dziękuję, bardzo się cieszę, że odniosłaś taką wartość i rzeczywiście wykorzystałaś, prawda, bo co innego, jeżeli my otrzymujemy informacje i nic z tym nie robimy. Ja najbardziej się cieszę w momencie, kiedy właśnie nasze podopieczne wprowadzają to w życie i rzeczywiście są w stanie to wykorzystać w takim życiu codziennym i ten aspekt zdrowotny, o którym mówisz, jest właśnie bardzo często niedoceniany, natomiast jest w ogóle na wagę złota, dlatego bardzo się cieszę, że tutaj to wprowadziłaś i zauważyłaś poprawę. Więc Ilono, serdecznie Ci dziękuję za wywiad. Dla osób, które nie wiedzą, czym jest program budowy sylwetki Hollywood, tutaj na dole będzie wyświetlał się link albo już się wyświetla, również w komentarzach pojawił się.
Dziękuję.
W tym linku właśnie jest takie wideo, w którym ja tak ogólnikowo opisuję, czym jest program Hollywood. Jest również możliwość umówienia się na konsultację, podczas której więcej opisujemy, w jaki sposób jesteśmy w stanie wdrożyć właśnie system Hollywood w życie każdej podopiecznej. Konsultacja jest totalnie bezpłatna, niezobowiązująca, głównie ma na celu zweryfikowania, czy jesteśmy w stanie pomóc danej osobie i czy dana osoba się kwalifikuje do programu Hollywood.
Bo tak jak wspomniałaś, prawda, tutaj Ilono jesteś właśnie tym elementem właśnie nie jesteś typowo wegetarianką, prawda, tylko właśnie jesteś, przypomnij, jesteś
Tak, tak. To jest pasko-wegetarianizm. Nie je się tylko mięsa, je się ryby, owoce morza i produkty odzwierzęce, czyli masło, jajka.
wegetarianizm, dokładnie. Dokładnie tak, czyli jak najbardziej to jest zgodne, natomiast na przykład w przypadku diety wegańskiej wtedy nie bylibyśmy w stanie osiągnąć takich założeń, bo z założenia dieta wegańska często jest niedoborowa i zawiera dużą ilość węglowodanów i to już nie do końca byłoby zgodne, natomiast właśnie Twój model żywieniowy jest w 100% jak najbardziej adekwatny do naszego systemu, więc tak jakby wspominam o tym dlatego, ponieważ mamy kilka wykluczeń, dlatego też jest ta rozmowa, więc serdecznie dziękuję za obecność, dziękuję za podzielenie się swoją historią i do zobaczenia na naszym kolejnym evencie.
To jest trudne. Do zobaczenia, dziękuję.